Że ja pójdę na to do was, co?
No myślałem nad tym, myślałem nad tym.
No to Ukraińców czemu nie szanujesz?
Szanuję Ukraińców.
Dobra. Ale tego ze swojej drużyny już nie.
Szanowałem. On dalej się czuje częścią drużyny? Cały czas się czuje ponad wszystkich? Siemano wszystkim, siema, siema. Ludziska, zrobiłem restock shopa, nie? Trochę się ceny też zmieniły. Jakby ten, kurde, doszedł nowy fotel. Ludziska, więc kurde ten. Bodzio, ty, kurwa, to nie jest selfmade?
Ale to jest debil, nie? Ale ty debil, ryba, ja do ciebie piszę na czacie od 2 minut, żebyś, kurwa, czy gramy duo, a ty się potem dziwisz, że Bodzio ci jakiś dodaje.
Siemano! Ale bo ja na tym, na Kicku czata sprawdzałem.
A, bo ty robisz dwa streamy naraz, jo?
Naraz, tak. Dobra, to zaraz Discord, mordko. Niezłe ceny XD. O chuj chodzi, kurwa. No nie, teraz konfrontacja, kurwa. O chuj chodzi. Za dużo zwiększone. Wiesz, ile my wydaliśmy nagrody w tamtym miesiącu, debilu? Będzie z 20 parę tysięcy. Za dużo zwiększone, za dużo. Nie, nie widziałem w nagród Switcha, nie, nie, tylko Kika, nie. Tylko Kika. Wczorajsze szoty, które potem oglądałem po streamie, utwierdzili mnie w przekonaniu, że to jest prawidłowa decyzja. Jak pierwsze, o czym on mówi, to on daje unfollowa dla Rymcu za to, że jest manipulantem. Rymcu dostał unfollowa od Wielkiej Gwiazdy, bo uwaga, Rymcu napisał tak. A miał być tak pięknie, przed nami lanem, miała być atmosfera, chuj od czegoś zaczęło, Frag dał cancel streamu bez żadnego powodu, bez konsultacji z nikim z drużyny, no i Rybson się trochę odpalił, już ma się ogarnąć, bo jeżeli nie przeprosi, ma wypierdolać. Jak idzie cancel streamu, decydują o tym wszyscy, a nie pojedyncze jednostki i zawsze z Fragą są jakieś problemy, z nikim nie problemu, tylko z nim. Ryba już podobno przy dowolnym zawodniku i tak dalej. I za to dostał unfollowa Rymcu i został nazwany manipulatorem. Potem była próba zgaslightowania Zamulka, że tylko on ma ambicje, w sensie tylko Frajgo ma ambicje, nikt inny nie ma. Potem była gadka o tym, że on chce nasuwa do Forsaken i tak dalej, więc ja oficjalnie stwierdzam, że najprawdopodobniej Frygo z nami nie zagra. Powiedziałbym, że na 90%. Uważam, że przez bardzo długi czas wszyscy liczyli na to, że on się w końcu poczuje jak drużyna, poczuje jako część drużyny. To się nigdy nie wydarzyło, wszyscy mieli kopium, wszyscy chcieli w to wierzyć. To się nie wydarzyło. On dalej się czuje częścią drużyny, cały czas się czuje ponad wszystkich. Jedyny, kto był w stanie go do pionu jakkolwiek ustawić, to był xayoo. Ksaja nie ma. Problemy z nim są nie od dziś, nie od wczoraj i nie od jakiegoś czasu. Są od bardzo dawna. Nie nadaje się do gry w drużynie. I tyle. I masz coś takiego. To ty jesteś widzem Frygo. Jeżeli ty nie trolujesz, to spoko. To nie jest tylko i wyłącznie moja decyzja, bo to jest drużyna, uwaga, to jest drużyna i w drużynie wszyscy podejmują decyzję. Ze wszystkimi było porozmawiane i decyzja jest niezmienna. Wszyscy się zgadzają w tej kwestii. Więc to nie jest tak, że cały świat się uwziął na Frygo. On po prostu nie potrafi funkcjonować w drużynie. I tyle. Baritok. On po prostu nie potrafi funkcjonować w drużynie. Sytuacja trwa już długo, to nie, każdy, kto ogląda, wie, że to nie od dziś, każdy wie, że to nie od wczoraj. Nie potrafi funkcjonować w drużynie, dlatego graliście z nim rok. Tak. Nie, rozumiem, Baritok, że jesteś jego widzem i go bronisz I tak jakby spoko, ale tak, Frygo nie potrafi funkcjonować w drużynie i to jest wiadome już od dłuższego czasu. Dosłownie nasze streamy są wszystkie streamowane i wielu, wielu zawodników, którzy są profesjonalni i mają płacone zagranie w różnych ligach regionalnych, zgłaszali się czy to do mnie, czy do innych zawodników, zszokowani, że jeszcze go nie wyjebaliśmy. Wielokrotnie. Ja długo się łudziłem, że on w końcu poczuje się częścią drużyny. To się nie wydarzyło i się nigdy nie wydarzy, bo on się czuje lepszy od wszystkich. Trochę ta drużyna nie ma sensu bez niego, tak szczerze. Nie zgadzam się z tym. Yeti dzisiaj gra. Nie, wszyscy, nie, no właśnie wy nie rozumiecie, wy patrzycie na ludzi przez pryzmat punktów. Pojebane. Oj, teraz, a nieuważnie niektóre rzeczy trzeba sobie przegadać poza streamem. A jak myślisz, ile było takich rozmów, panie kolego? Napisałem, że Dudut nie chce jechać do Łodzi, tak to mógłby zagrać pewnie, ale do Łodzi mu się nie chce jechać, więc to jest taki problem. No była gadka o kolorze, ale kolor teraz ma przerwę od Lola i uznali, że tak jakby, że ten dla tego Yetiego to może być szansa życia i się postara jak pojebany, a kolor potraktuje to po prostu jako przygodę, nie? Niestety w teamie streamerów nie jesteś w stanie jakkolwiek inaczej wyciągnąć konsekwencji. Nie może być tak, że jedna osoba terroryzuje drużynę już od jakiegoś czasu, no niestety. Wszyscy chcieli grać tym składem, ale niestety jest to niemożliwe. I wszyscy to rozumieją i zgadzają się z decyzją. To się wszyscy, no. Coaching staff, AD carry, Maciek jest tym fine, Adrian chyba też zgaduje. Adrian jako niezapytana demokracja zadziałała. Nie ma nic do gadania, nieprawda. Każdy w drużynie jest równy. Każdy w drużynie... Odnośnie podejmowania decyzji każdy jest równy.
Spoko, na Leonę się wpierdolę jak wtedy, co? Będziemy sobie grali?
No, można tak grać, można tak grać. Że nie wiem, czy ja z Arquelem nie doszedł, wiesz? Bo ja byłem umówiony z Arquelem, ale kurwałem.
Dobra. Bo musisz to topa, nie? Ćwiczyć na ten.
Muszę topa, muszę.
Musisz tryouty robić, jo?
Tryouty robię.
Do FMS, no. Może ja pójdę na topa do was, co?
No myślałem nad tym, myślałem nad tym.
Może bym musiał raz K'Sante zagrać, już będę wiedział, jak grać top lane'a, wiesz? Wszystkie inne postacie wiem, co robią.
Myślisz, dałbyś sobie radę na Melonika?
No.
Ja na przykład mam za stream na Twitchu za 13 godzin, nie wiem, 8 dolarów, 10 może.
Tyle, a na Kiko masz tyle za 5 minut, jo?
No powiedzmy, no.
<laughs> Zabijaj chyba Ezrealek, nie? Czemu on zultował tam? Ja pierdolę. Chyba nie jest on.
No na topie dostaliśmy giga leada, nie? O kurwa, ten ma lekki wylew, ty.
Ja, ten Ezreal to jest Bobik totalny jak coś, nie?
O, no.
To jest taki Bobik.
8 0 no shutdown. Aha, bez kitu, on shutdowna nie miał.
Dzida chyba. Dzida, dzida, dzida. Masz ją czy nie?
Mamy, dobrze, wyszło dobrze, wyszło dobrze.
Ej, to zajebiście wyszło ogólnie. Wyszło w chuj dobrze, no. No jednak nie.
Ona Janna miała erkę, kurwa, cały czas. Nie wiem, game jest kurwa niegrywalne, mam wrażenie.
Ja bym na ekstra szedł chyba, no.
Ja też next szedł. Z tego co zrozumiałem, twój brat z teamu nie chciał grać na Lesza, ty miałeś uwierzenić ego, że trzeba żyć, tak się zachowuje lider, doprowadza do konfliktów? Nie, mój brat z FMS-u samoczynnie, samoistnie podjął decyzję o tym, że dajemy cancel bez jakiegokolwiek uzgodnienia z kimkolwiek wcześniej.
Ale. Ja pierdolę, znowu ma ulta.
Czy z trenerami, kurwa, czy z drużyną. Sam skancelował streamy dla pozostałej szóstki, jak i wszystkich widzów i reszty. I to nie są pierwsze problemy behawioralne, które z nim są. I żeby jeszcze rozszerzyć sytuację buzdyganek, Poprosiłem go od razu po tym, jak skancelował, żeby wszedł na Discord. On stwierdził, że na Discord, powiedział, że na Discord nie wchodzi na żaden Discord. Więc po prostu miarka się przebrała, bo to jest nieszanowanie nie tylko mnie, ale i całej drużyny. I tak w głębi duszy wierzyłem na to, że może kurwa się otrząśnie, ale jednak tego nie doszło, więc wychodzi na to, że cały shop to skok na kasę, myślałem, że fajny ruch, żeby dać coś widzom.
Otrząśnij się, bądź sobą.
Ale chłopaki, jak ja wydaję prawie 20 tysięcy złotych na shopa w ciągu jednego miesiąca i potem, jak już wszyscy mają punktów, nie wiem, po 30 tysięcy, mam ustawić za 200 zł Instant Gaming Carda za 200 zł, za 20 tysięcy, to wygląda abstrakcyjnie.
ZD stop, ZD stop, ZD stop. Nie ma TPK, nie ma TPK, nie ma TPK. Go, go, go. Kogokolwiek, kogokolwiek, lecisz Olaf, lecisz Wojtek.
Nie widzę za bardzo sensu jakby w ogóle w streamowaniu na Twitchu.
No nie ma żadnego. Pokuś się ryba, co?
Przecież tak, jakbyś miał przełożyć 45 tygodni pracowania po 10 na dzień, zrobić 60 tysięcy, będąc najniższej, a ty masz telefon za 4K. Ale kurwa, oglądanie streama to nie praca! Oglądanie streama to nie praca, chłopaki.
Streamowanie to też nie praca. My teraz nie jesteśmy w robocie ryba jak coś, nie?
No wiem, wiem.
Sobie streamujemy i gramy w komputer.
Patrz, u niego jest na przykład Mergani ma za milion Rolexa, a Next ma za 1 250 000 komputer za 15 koła. Wszyscy inaczej to mają, bo zależy od tego, jak streamujesz, ja dużo punktów rozdaję. Instant za 200 zł kosztował chyba mniej niż 30 tysięcy. 60 osób tyle ma. Co grę jest losowanie, co grę jest losowanie i losowanie jest o dwa koła. Na streamach typu bardziej eventowych, slash nie zwykłe soloku jest po 5, a na PoE daje po dyszce. I uważam, że to jest spoko. Mi się to losowanie podoba. Podoba mi się to losowanie i uważam, że jest w porządeczku. I to wyglądało abstrakcyjnie, gdyby Instant Gaming Card za 200 zł kosztował ileś tam i potem na przykład, nie wiem, kosztowałby na przykład, nie wiem, 30 tysięcy, a PS5 100 koła i gdzie dać fotel? Uważam, że jest ok. Jak ktoś się czuje poszkodowany, przepraszam, przykro mi, uważam, że lubię wam coś dawać, bo to jest spoko, ale uważam, że też bez przesady, bez przesady.
No już nie będę streamował. To nie z backendu. Już wiem, jak to robili, to nie AI wpier... na komputer. To błąd, to nie AI wpierdala na komputer. Te wszystkie anomalia, Mikrosypek to robił.
<laughs>
Mikrosypek razem ze swoimi kolegami z Chin. Jakich złapałem. Zacząłem szperać w API tego. Przepiłem calusieńkie To, co ja tam znalazłem, to przekracza ludzkie pojęcie. Tam bezpośredni dostęp AI jest dla nich serwerem. Ma specjalne komendy tam wbite serwerowe przez specjalne pliki.
Operator maczugi!
Jak tam weekendzik? Po weekendziku jak tam?
Yo!
Odpoczęte?
Wiesz, przyjąłem Boga do swojej duszy.
Okej.
Byłem na kazaniu, wysłuchałem księdza. Towarzyszyłem w uroczystości chrztu.
Okej.
I co? Pierwszy raz byłem w ogóle na chrzcie od chrzcin mojego chrześniaka, który już ma chyba 15 lat, więc trochę czasu minęło.
Ale na przykład jak były modlitwy i tak dalej, uczestniczyłeś w nich aktywnie, czy raczej miałeś...
A właśnie stary, ja nie wiedziałem tak, kiedy klęczeć, kiedy stać. Ja już nawet zapomniałem, jak się żegna, nie?
A to nikt nie wie chyba.
Jak się przeżegnać.
No nie, żartujesz.
Imię Ojca i Syna i Ducha.
Widziałem, widziałem.
Ducha to jest na prawo, nie? I później imię Ojca i Syna i Ducha Świętego jest na lewo, tak? Prawo jest Ducha, a później na lewo jest Świętego. No zapomniałem, jak się przeżegnać. No nie było mnie w tym kościele naprawdę. Bardzo dawno.
No i co? Poczułeś trochę lepiej teraz, czy nie?
Poczułem. Pan Bóg zesłał na mnie trochę swojej świetności, miłości, obdarzył mnie. Czekaj.
Ty chyba sobie żartujesz.
Nie, a czemu myślisz, że Bóg by miał tego nie zrobić? Byłem na chrzcie, towarzyszyłem matce chrzestnej, więc czemu miałbym być, wiesz, wykluczony?
A, bo Michalina została matką chrzestną.
Ta.
No a ona jest wierząca, czy nie?
Wierząca. No, wiesz, chodziła do szkoły katolickiej kiedyś.
Czyli wy jesteście tacy, ty jesteś ateistą.
Ja jestem sceptykiem.
Okej.
Nie no, wiesz co, spoko. Fajna ta rodzinka, ciepło mnie przyjęli.
Ktoś wiedział, że streamujesz? Jesteś arquel, czy nie?
Niestety wiedzieli, ale no nie jest też jakoś tak, że mieli o mnie jakieś złe zdanie.
Mówię ci tak, siema golemie. <laughs>
Albo przynajmniej nikt tego jawnie nie mówił.
Siema golemie jebany. <laughs>
Nie było takich.
Ej, co on robi? O jebany.
Krzywą akcję, kurwa. Debil jebany, zabił mnie XD.
Widziałeś, jak czarny brat powiedział o xayoo mocno?
Flash Ignite. Wyliż mi jajo.
<laughs>
<laughs> Jak dobrze mu powiedział?
No kurwa.
<laughs> A czemu byś usiadł akurat z tyłu?
Bo nie lubię się afiszować.
Okej, to całkiem może okej podejście.
Kiedyś Woolite na jednym z turniejów Teamu Rock powiedział, że w pierwszej ławce siedziały największe tryhardy, zawsze takie stare babki i to jest rel w chuj, nie? To są słowa Woolite'a. Największe tryhardy w kościele siedzą z przodu.
No akurat tam musieli siedzieć rodzice chrzczących.
No tak, no.
I ojciec, i matka chrzestna też.
I matka chrzestna, tak, klasyk, no.
Ta.
No i co, wracając, no, usiadłem z tyłu i co dalej?
No i tak. To wtedy Jezus, jak zobaczyłby, że siedzisz z tyłu, to mógłby cię przesadzić do przodu, a tych, co z przodu, mógłby publicznie poniżyć i usadzić na dole.
Czemu tak?
Bo na przykład, no bo on,
Czemu Jezus miałby to zrobić? Kogoś poniżyć?
czy poniżyć, usadzić, no bo jeżeli na przykład najważniejsi stoją z przodu, nie?
No.
Siedzą, no to co jeżeli przyjdzie ktoś jeszcze ważniejszy od nich samych?
Aha, rozumiem, na tej zasadzie, no.
No, to Ronaldinho chyba na szenie jest, kiwkę robi. Albo nasza polska gwiazda, Zalewski, tak?
<laughs> Kto, kurwa?
Zalewski, polskie Ronaldinho.
Zaleński, Zaleński chyba.
Załęcki. <laughs> Na szenie.
<laughs> Jak, Denis Załęcki?
Tak. Nie, Załęcki. Ja jestem, wiesz, ja jestem...
No tak, jesteś kryptoukraińcem.
Atak rakietowy na... <laughs> No dobra, nie, może to nie...
Dobra, ja.
Dobra, no...
Za daleko.
Ja dole. Bomba, chuj.
Próbuję bombę zrzucić.
Dobra.
Nie, dobra, żartuję.
Bomba.
Nie. Idziemy na te czerwiaki.
Jutro kurwa Ukrainiec jakiś nagrywa filmik na Arquela, że go
Koniec. A widziałeś, co się z piwko nie można stało na koncercie?
Co? Nie.
No właśnie, no to nie będę mówił może, bo to jest przykre jest.
Coś stało?
Nie, nie gadam o tym.
Najebali go? Najebali go?
Po grze.
W końcu najebali go, kurwa.
Tak, cieszysz się? Może ciebie jakby tak najlepiej byłoby.
Ale najebali go czy nie?
Nie, zacznij filmik, nie bez spoilerów.
<laughs> Spierdolem można.
<laughs> Spierdolem można. Tyle razy już dostał, że niech będzie.
Fajna klasa, nowa szkoła, przykleiłem wlepy kick.com rybsonlol na każdej kabinie w męskim niedługo nowy przypływ widzów. No kurwa, dziękuję.
O.
Lepsza drużyna wygrywa, ale masz sam powiedzieć o lidze. No właśnie do końca, mi się wydaje, że w lidze na przykład jest taki trochę... Bo w lidze jak coś się to już jest koniec gry.
Wydaje mi się, że bardziej się przejmujesz na przykład, jak coś się właśnie A tak w CS przegrasz tę rundę, wszyscy strują, wywalone.
Znaczy, bardziej konsekwencje ponosisz chyba.
No, ale ogólnie gry są dopaminowe, ogólnie gry. Czy jakaś FIFA właśnie, czy coś.
Ale to PoE jest niezłe, mówię ci, w tym PoE to człowieku fajnie, nie wiem, ja mi się to fuj podobało, bo ogólnie Hack and Slasha polubiłem, taką gierkę single sobie kupiłem. Hellclock się nazywa, taki jakby Hades i mi się podobało, nie? I tak przekonałem się tego PoE, no i spoko jest.
A to grasz na streamie?
W PoE?
Nie, że w PoE, tylko nawet w TT Hack and Slashe?
Tego Hellclocka grałem, no miałem, nie wiem, ile było w piku widzów, z 700, 800?
Grałeś. Bo ludzie niezbyt lubią.
No to jest takie, to się dobrze gra, gorzej się ogląda, nie? Każdego człowieka trzeba szanować.
Każdego? No to Ukraińców czemu nie szanujesz?
Szanuję Ukraińców.
Dobra. Ale tego ze swojej drużyny już nie.
Szanowałem, póki ona szanował, no.
Ale tak słuchałem tego, to brzmiało jak super odklejka Frajgo, nie?
No nie, on jest przekonany o tym, że jak on to mówił, że jest pierwszym człowiekiem, który się postawił, wszyscy manipulują dookoła i że ci, co się nie zgadzają z nim, to są moi widzowie.
To dobrze myśli.
No zwariował.
Jedyny miał odwagę powiedzieć prawdę.
No.
Przeciwstawić się dyktatorowi. Ale tam widziałem, przejaw testosteronu był wysoki.
Kogo?
Ryba. U ciebie.
No bo kurwa, no bo ile można? Testosteronu, estrogenu. Znowu ciężko się dogadać. No właśnie nie, mi się wydaje, że jestem bardzo ugodowy, szczerze mówiąc. Nie może być tak, że jedna osoba rządzi drużyną całą, no to jest pojebane, no.
Tak, on był top.
Wiecie, ja w głębi duszy liczyłem na to, że on po tym wszystkim, on tak wiesz, pomyśli sobie, kurwa, no faktycznie odjebałem, nie?
Że na chłodno, nie?
No, a on dalej przekonany o tym, że jako jedyny się postawił i że ma rację, no, i zachował się dobrze, no kurwa.
Przemyśli się.
To nie, bo tu chodzi o to, że tak jakby, to nie jest sytuacja dla nikogo komfortowa, nie? To każdy chciałby dograć tym samym składem. To League of Legends i EU Masters. Ale chłopaki w drużynie mają podobny sens myślenia co ja, no.
O.
Tak jakby no, że z bólem serca. Ej, Krzysia, co ile ty chodzisz na siłownię w sumie?
Nie mogę!
Heh.
Kurwa, no tak się zagrałem. Za szybko sfeszowałem może, nie? Mega ciężko ją trafić tą Riven. No naprawdę, no to jest tak przejebane.
No mi się wydaje, że to może ciężki matchup nawet ci powiem. Dobra, co tu mamy?
Piękna Chorwacja, no. Wypoczęty. Wróci Olek, ów. Gerberek w kółku. Okej.
Witam już nie taki poranku. Dzień doberek. Jesteśmy właśnie w hotelu, szykujemy się na nasze pierwsze śniadanie. Witam wszystkich. Tutaj prawdziwy Janusz, słuchający Ziniuka na wczasach. Życzę wam wszystkim miłego dnia.
Shrek i Fiona Zadar. Hakuna Matata. Nie było walona śpiocha ludziska. Renata nie jest publiczna, no wiem, wiem, ale czekajcie. Zadar. To jest w Chorwacji, tak? I co, drogo tam? Na ile on pojechał? Na tydzień? Kurwa, jak 10 koło oni wyjebali całkiem sporo, szczerze mówiąc. W sumie, bo zgaduję, że po pół się dzielili, tak? Oboje 10 koła. Ale co ten August Kan? To jest stare. To on stawiał cały wyjazd? 10 za całość to i tak bardzo dużo za tydzień w Chorwacji. Nie, my na Teneryfie zapłaciliśmy sporo, z tego co pamiętam. Ja za same loty wyszło nam dużo. Ósmy był wylot chyba i powrót był, nie wiem, tam 4 stycznia, coś takiego. Tam dużo za loty wyszło, pamiętam. My chyba za same lot zapłaciliśmy z 5 koła Ryanairem, nie? My mieliśmy ten pokój. Nie, nie ten. My mieliśmy z widokiem na morze, z wanną, z turbomasażem, k***a, z widokiem na coś tam. Od zachodu słońca. Spoko było, tylko wody kurwa nie ma w hotelach tej. Ani picia. I to all inclusive to jest gówno. Ja to potem liczyłem sobie i ogólnie all inclusive to jest bait na Polaka. I sam się na to nabrałem. Nie jesteś w stanie wydać w ciągu dnia tak dużo. Jak coś. Bo tam wyszło, nie wiem, ogólnie to teraz mnie Oliwia gdzieś zabiera już. A gdzie ty mnie zabierasz na wakacje, na moje urodziny? Jak w grudniu? Ja nie mam w grudniu urodzin. A, dobrze mówisz, o dobrze mówisz. 17 listopada jest inwazja kosmitów, bez kitu. Dobrze mówisz, faktycznie, zapomniałem o tym prawie.
A czy wydrukowałem pozew dla Mańka? Mam właśnie problem z tym, bo byłem u prawnika. Muszę najpierw go zawezwać do usunięcia, bo pojawiły się powiedzmy nowe okoliczności do tego, bo ja zgłosiłem to już wtedy, byłem na policji, składałem zeznania z 2 lata temu.
Confident.
Tylko przeprowadziłem się i ten pozew powiedzmy został taki zawieszony, jak to się tam nazywa prawniczo, no ale pojawiły się nowe okoliczności, no bo on ripostuje kurwa materiały, tylko z wyciętą moją twarzą, ja sobie tego w chuj nie? Tylko ja zablokowałem go na wszystkich komunikatorach, wyjebałem jego numer i zalałem na kajakach tego iPhone'a 13 Pro Maxa skurwys. No i teraz jest taka sytuacja, że nie mam jak się z nim skontaktować, nie? Żeby zawezwać go do usunięcia. Nie wiem za bardzo jak to zrobić. Ja muszę kupić premium na Dayzone i napisać do niego, no bo inaczej się nie da napisać do kogoś.
Czyli jak dobrze rozumiem, ta sprawa nadal się ciągnie.
Nie, nie mów o ciągnięciu, no bo to jest dla mnie taki, wiesz, trigger słowo.
Po prostu te sprawy, co się załatwia na policji i później w sądzie, to się ciągną latami.
Nie, nie, no.
To jest
To mówię, że ja to zgłosiłem, tylko przez to, że się przeprowadziłem, to powiedzmy ta sprawa została, nie wiem, umorzona, jakoś tak, coś takiego, no. No ale pojawiły się nowe okoliczności i jest powiedzmy sytuacja, żeby wznowić te akcje, te sprawę sądową, nie? Chciałbym, kurwa, jak ktoś ma kontakt do Mańka Twista, to piszcie, nie?
Dzięki za dzisiaj. Na razie trzymajcie się do jutra.